Na usługach Stwórcy. Oto rozważania dla katolickich narzeczonych i małżonków, które wiele lat temu ułożył ojciec Hardy Schilgen z Towarzystwa Jezusowego. Jaki jest cel małżeństwa? Czym jest szlachetna miłość? Jakie są prawa i obowiązki małżonków? Co oznacza małżeńska powinność? I jakie są jej granice? Poznaj dzieło ojca Hardego Schilgena, dedykowane dla katolickich narzeczonych i małżonków. Na usługach Stwórcy. Książka i audiobook dostępne w księgarni na jej głowie kropka p l. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje śledztwo Henriego Lasserre, żyjącego w czasach objawień Matki Bożej w Lourdes. Niewinność i prawda przeciw siłom tego świata. Matka Boża z Lourdes. Zaprasza wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie.
Drugiego marca Bernadeta przyszła znowu do proboszcza w Lourdes i po raz wtóry przemawiała do niego w imieniu Najświętszej. Ona chce, ażeby wzniesiono kaplicę i aby przybywały procesje do groty, powiedziało dziecko. Wypadki zachodzące ostatnimi dniami, wytryśnięcie źródła oraz liczne cudowne uzdrowienia dały świadectwo o prawdomówności Bernadety. Ksiądz nie miał potrzeby żądać dowodów i nie żądał ich. Powziął już przekonanie pewne. Powątpiewanie nie mogło dalej naruszyć jego wiary. Niewidzialna pani z groty nie wymieniła wprawdzie imienia swego, ale człowiek Boży poznał ją po macierzyńskich jej dobrodziejstwach i kto wie, czy odmawiając litanię, nie dodawał w myśli: Najświętsza Panno z Lourdes, módl się za nami. Jednakże pomimo tajemnego uniesienia, jakim pałało gorące jego serce na widok tak wielkich rzeczy, umiał on z rzadką ostrożnością powstrzymać przedwczesny objaw głębokich, a tak rozkosznych uczuć, które go opanowały na myśl, że Królowa Nieba zstąpiła pomiędzy owieczki jego parafii i zakazu danego księżom swego dekanatu, aby nie uczęszczali do groty, nie cofnął. Ja ci wierzę, powiedział do Bernadety, gdy znowu przed nim stanęła. Ale to, czego ty w imieniu cudownej Pani żądasz, ode mnie nie zależy, lecz od jego pasterskiej mości księdza biskupa, któremu już doniosłem o tym, co się tu dzieje. Udam się do niego i powiem mu o tym ponownym żądaniu. On jeden ma prawo tu działać. Jego pasterska mość, Bertrand Sévère Laurence, biskup Tarbes, był w całym tego słowa znaczeniu przedstawicielem swojej diecezji. Tu bowiem urodził się, wyrósł i wychował. Dla zasług swoich doszedł prędko do wysokich dostojeństw duchownych. Był on kolejno rektorem małego seminarium w Saint-Pierre, które sam założył, a następnie piastował tę samą godność i w seminarium wielkim. Wreszcie został wikariuszem generalnym. Prawie wszyscy księża w tej diecezji byli jego wychowańcami. Był najpierw ich nauczycielem, a następnie biskupem. Tak więc z tego lub owego stanowiska kierował nimi od lat czterdziestu. Wskutek takiego stosunku dawnego rektora do duchowieństwa, które sam do kapłaństwa przysposobił, wyrobiła się wzajemna głęboka harmonia i jedność serca i myśli. I to było też nawet powodem wyniesienia go na stolicę biskupią. Gdy ta przed dwunastu laty, po śmierci księdza Dubla, się zwolniła, imię księdza Laurence'a znalazło się na wszystkich ustach. Bardzo wiele osób świeckich, poruszanych jedną nadzieją i jednym pragnieniem, podało prośby o zamianowanie go biskupem w Tarbes. Tak więc, jak się to działo w pierwszych wiekach chrześcijaństwa, biskup został wybrany głosami całej diecezji. Opowiadać to wszystko to znaczy świadczyć, że ksiądz biskup Laurence i jemu podległe duchowieństwo tworzyli, jak to być powinno zawsze i wszędzie, jedną wielką rodzinę chrześcijańską. Cała siła tej gorącej natury ześrodkowała się w jego ojcowskim sercu, które stało otworem dla wszystkich, a chociaż głowa nie stawiała mu systematycznego oporu, przyjmowała wszystko chłodno i każdą sprawę poddawała ścisłemu badaniu.
Umysł tego dostojnika Kościoła, z natury swojej bystry i rozległy, odznaczał się szczególniej praktyczną swoją dążnością. Nikt nie był mniej od niego skłonny do ulegania złudzeniu wyobraźni i dawania się unieść nierozważnym zapałom. Nie ufał charakterom gorącym i do przesady skłonnym. Namiętne dowodzenia do przekonania jego nie trafiały. Chociaż więc sercem władało uczucie, umysł kierował się tylko rozsądkiem. Zanim zaczął działać, biskup badał najpierw bardzo skrzętnie każdy fakt i jego następstwa. Stąd pewne ociąganie się jego, gdy chodziło o wydanie wyroku w rzeczach większej wagi. Powolność ta pochodziła nie z braku stanowczości charakteru, ale z roztropności, która chciała zdać sobie ścisły rachunek ze wszystkiego i orzekać o sprawie, dopiero poznawszy ją dokładnie. Wiedząc zresztą, że prawda jest wiekuista i że dzień jej ujawnienia niewątpliwie przyjdzie, posiadał on cnotę najrzadszą na tym świecie – cierpliwość. Biskup Laurence umiał czekać. Obdarzony nadzwyczaj bystrym zmysłem spostrzegawczym, znał on ludzi i posiadał w wysokim stopniu trudną sztukę rządzenia i kierowania nimi. Unikał najstaranniej wszelkiego starcia, niezgody i sporów, chyba że szło o wiarę lub jakaś ważna przyczyna wymagała stanowczego postępku. Wiedział bowiem dobrze, że robiąc sobie nieprzyjaciół dzięki skłonności ludzkiej do uogólniania, tym samym przysparza ich w ogóle całemu episkopatowi i religii. W takich wypadkach ostrożność jego posuwała się do najwyższego stopnia. Mając sterować w całej diecezji łodzią świętego Piotra, był pełen poczucia swej odpowiedzialności. Baczny na stan morza i kierunek wiatru, zapuszczał często wzrok w głębie wody, starając się skał uniknąć. Znakomity administrator, zamiłowany w porządku i karności, łączył w sobie prostotę apostoła z roztropnością dyplomaty. Rozmaite rządy od czasu Ludwika Filipa do drugiego cesarstwa ceniły go wysoce. Gdy biskup Laurence czegoś zażądał, wiedziano z góry, że było to sprawiedliwe i prawdopodobnie konieczne. Nie odmawiano mu przeto nigdy. Tak więc w tej pirenejskiej diecezji władza duchowna i świecka od dawna żyły z sobą w cudownej zgodzie, gdy w Lourdes zaszły cudowne wypadki, o których właśnie mówimy.
Ksiądz Peramallet opowiedział biskupowi o wszystkich zdumiewających faktach, które od trzech blisko tygodni działy się w grocie Masabielskiej i w mieście Lourdes. Następnie o zachwyceniach i wizjach Bernadety. Powtórzył słowa cudownego zjawiska, nadmienił o wytryśnięciu źródła, o natychmiastowych wyzdrowieniach i o panującym ogólnie zapale. Opowiadanie jego, bardzo ożywione i zapewne bardzo malownicze, którego tekst radzibyśmy posiadać, musiało uderzyć umysł jego pasterskiej mości. Nie było jednak w stanie zjednać sobie bezwarunkowego jego przekonania. Przyzwyczajony widzieć prawdę, zstępującą porządkiem starszeństwa z wysokości Watykanu, ksiądz biskup nie miał ochoty, bez poprzedniego jak najściślejszego zbadania, uwierzyć w niebieskie posłannictwo, które niespodziewanie i w sposób niezwyczajny miała spełnić mała, czytać i pisać nieumiejąca pastuszka. Był on aż nadto obeznany z historią kościelną, żeby stanowczo zaprzeczyć faktowi mającemu wiele mu podobnych w długoletnich rocznikach katolickich, ale obok tego był nadto praktycznym, aby dać się łatwo przekonać. Biskupi są następcami apostołów. Biskup Laurence był sam nie tylko apostołem, ale jeszcze świętym apostołem. Podobnie jak święty Tomasz chciał widzieć najpierw, zanim by uwierzył, co było bardzo dobre, bo skoro biskup uwierzył, wszyscy już wiedzieli, że spokojnie razem z nim wierzyć mogą i że dowody były najpewniejsze i najjaśniejsze. Proboszcz z Lourdes nie był sam świadkiem większej części wypadków, o których opowiadał biskupowi, a wskutek zakazu danego księżom swego dekanatu mógł tylko powoływać się przed jego pasterską mością na zeznania osób trzecich, świeckich, a niektórzy z nich byli niedowiarkami lub też obojętnymi na sprawy tyczące się religii i przepisów Kościoła nie wypełniali. Zresztą wśród tylu różnych opowiadań, w pośród takiej mnogości i mieszaniny ubocznych zdarzeń, wśród nieuniknionego braku pewnych szczegółów, niemożliwe było jemu samemu zdać sobie sprawę i dopatrzyć się tego logicznego, opatrznościowego następstwa wypadków i przedstawić go według metody, jaką dziś zastosować łatwo. Z faktami duchowej natury dzieje się to samo, co i z materialnymi przedmiotami. Trzeba się od nich oddalić, żeby je z prawdziwego punktu widzenia ocenić.
Ksiądz Peramale mógł dobrze zbadać wiele szczegółów tyczących się wypadków, które się w jego oczach spełniały, ale w owym czasie ani biskup, ani on nie mógł objąć ich całości, ani dopatrzeć się ich przedziwnego związku. Byli oni zanadto bliscy tych wypadków. Ksiądz biskup nie wyrzekł w tej sprawie zupełnie swego zdania. Nauczony przykładem apostoła świętego Tomasza, strzegł się przeczyć, bo wiedział, że takie rzeczy, chociaż bardzo rzadko, zdarzają się jednak. Ograniczył się do tego, że nie powiedział ani tak, ani nie. I pozostał w tym metodycznym wątpieniu, które Kartezjusz uznaje za najlepszy warunek przy poszukiwaniu prawdy. Jako biskup wymagał dokumentów i świadectw niezaprzeczalnej prawdziwości. Dowody przeto z drugiej ręki, pochodzące od proboszcza z Lourdes, wydawały mu się niewystarczające. Czyż nie mogło być jakiegoś złudzenia w umyśle dziecka lub przesady w opowiadaniach tłumów? Może ci poczciwi ludzie dali się uwieść fałszywym cudom, będącym bądź to dziełem oszustwa albo halucynacji, bądź też sidłem złego ducha. Wszystkie te pytania narzucały mu się same przez się i wskazywały mu jako obowiązek zachowanie największej ostrożności. Myśl nakazania urzędowego śledztwa nasuwała mu się naturalnie, a opinia publiczna, żądna wyroku władzy biskupiej, nalegała, aby urzędowo wzięto się do tej sprawy i wydano o niej sąd. Biskup jednak, przedziwną trafnością poglądu, zrozumiał, że samo już wzburzenie ludu przeszkodzi zbadać całą tę sprawę z rozwagą i spokojem. Posiadał on tę rozumną, a trudną stałość wobec powszechnego nacisku. Postanowił przeto bieg sprawy pozostawić samemu sobie, czekając, aż zajdą nowe wypadki i prawda oczywista sama sobie drogę utoruje w tym lub owym kierunku. Nie nadeszła jeszcze pora dla władzy biskupiej wdania się w tę sprawę. A żeby wyrok nasz uzasadnić, trzeba działać z rozsądkiem i powściągliwością, nie ufać uniesieniu pierwszych dni, dać czas rozwadze i szukać wyjaśnienia w uważnych i światłych spostrzeżeniach. Są to słowa listu pasterskiego wydanego później przez księdza biskupa w Tarbes.
Tak mówił biskup. Utrzymał też i nadal zakaz dotyczący księży i zabraniający im chodzić do groty, ale równocześnie w porozumieniu z księdzem Peramale obmyślił wszelkie możliwe środki celem zbierania codziennych wiadomości przez świadków nieposzlakowanej prawości i wypróbowanego rozsądku o wszystkim, co się dziać będzie u skał masabielskich i o wszelkich, jakie się zdarzą, uzdrowieniach, prawdziwych czy też fałszywych. Wskutek tak ostrożnego zachowania się biskupa śledztwo miało się odbywać, że się tak wyrazimy, samo przez się, jawnie i bezstronnie, nie przez komisję złożoną z kilku osób, ale przy pomocy zbiorowego rozumu wszystkich i siły samych faktów. Gdyby w tej sprawie było jakiekolwiek złudzenie czy też oszustwo, obóz niedowiarków i wątpiących, tak oburzony przeciwko zabobonom ludu, z pewnością by je odkrył i ogłosił. Jeżeli zaś przeciwnie, pochodzi ona od Boga, sama przezwycięży wszelkie przeciwności i bez pomocy ludzkiej wykaże wewnętrzną żywotność swoją i będzie miała wtedy tym większą, niezaprzeczalną powagę w oczach wszystkich ludzi prawych. Biskup więc postanowił w każdym razie, jak będzie można najdłużej, przynajmniej przez kilka miesięcy, zachować postawę badawczo wyczekującą i nie prędzej w to się wdawać, ażeby go do tego zmusiły wypadki. Gdy władza duchowna obwarowywała się taką stanowczą ostrożnością, zwierzchność cywilna wobec tego, co się w Lourdes działo, w największym była kłopocie. Prefektem w Tarbes był pan Messi, a ministrem wyznań pan Roulon. Baron Messi, prefekt Wyższych Pirenejów, szczery, ale niezależny katolik, był nieprzyjacielem przesądów. Jako dobry chrześcijanin wierzył on w cuda, które podawała Ewangelia i dzieje apostolskie, ale poza tymi cudami, niejako urzędowymi, odrzucał wszelką nadprzyrodzoność, ponieważ cuda niezbędne były dla ugruntowania Kościoła i nadania mu powagi, przyjmował je jako konieczność w epoce jego powstawania. Ale wedle niego Bóg winien był na tym poprzestać i zadowolić się tym minimum nadprzyrodzoności, którego mu wspaniałomyślnie udzielono.
Dla tego urzędnika prawowierne credo i konkordaty kościelne dokładnie określały udział Boga w rzeczach ludzkich. Wszystko to było postanowione, skodyfikowane, ujęte w artykuły wiary i w paragrafy kodeksu. Wierni szanowali te tajemnice, a rządy zgodziły się na uznanie faktów tak odległych i które ich tak mało obchodziły. Ale nie wolno było Bogu wychodzić poza zakreślone mu granice i mącić konstytucyjnego biegu rzeczy przez niewczesną interwencję, przez objawy osobistej swej potęgi. Niechże teraz pozwoli działać ustanowionej władzy. Dzięki mnie królowie panują, słusznie wyrokują książęta. Księga Przysłów. Ale niech sam zostaje na zawsze w głębokich przepaściach nieskończoności. Pan prefekt, uchyliwszy głęboki swój rozum przed wiarą w cuda ewangeliczne, podobny był do tych poczciwców, którzy w budżecie swoim, przeznaczywszy pewną stałą kwotę na miłosierne uczynki, uważają to za niezłomną zasadę i nigdy jej nie przekraczają. I teraz, gdy stanął wobec nadprzyrodzoności, miał ochotę powiedzieć: odejdź, kochanie, ja już ci dałem. Pan Messi był więc bardzo prawowierny, ale w dziedzinie teorii obawiał się podbojów ducha nadprzyrodzonego. Był bardzo pobożny, ale w praktyce lękał się wpływu i roszczeń duchowieństwa. Niczego za wiele. To było jego hasło. Dobre ono samo w sobie, ale ci, co się go zbyt ściśle trzymają, kończą zwykle na tym, że lękając się dać zanadto, nie dają dosyć. Trzymanie się ścisłego prawa bardzo jest bliskie największej niesprawiedliwości. Praktycznie na rzeczy patrzący Rzymianie utrzymywali, że to jest jedno i to samo. Jako urzędnik państwowy pan Messi był zwolennikiem istniejącego stanu rzeczy ze względu na to tylko, że istniał, że był to fakt dokonany. Co było, być powinno. Istniejący stan rzeczy był dla niego zasadą. Co w prawie, było też i słuszne. Nadaremnie mu mówiono, to srogie prawo.
Ale prawo, odpowiadał. Posuwał się on jeszcze dalej i skłonny był do wiary, że wszystko, co zwyczajną kolej przekraczało, było przeciwne wiekuistemu prawu. Takim sposobem wszelkie rozporządzenie poczytywał za prawo. Zresztą był to człowiek niepospolitego rozumu. Powierzonym mu departamentem znakomicie zarządzał. Miał bardzo bystry pogląd na rzeczy i szybko się w nich orientował. Na nieszczęście często się zdarza na tym świecie, że przymiot ciągnie za sobą odpowiednią wadę. To też i tutaj ta drogocenna zdolność podejmowania natychmiastowej decyzji wprowadzała go czasem w błąd. Polegając zbyt wiele na pierwszym wrażeniu, nieraz przedwcześnie przystępował do czynu, a wtedy występowała nader wielka jego wada, nie dozwalająca mu przyznać się przed sobą samym do pomyłki. Nie widziano go nigdy odstępującego od raz powziętej myśli lub sądu, nawet wówczas, gdy się przekonał, że zbyt pośpiesznie były powzięte. W takich wypadkach, na szczęście bardzo rzadkich, zwykł był trwać przy swym zdaniu i stawiać opór przeszkodom, które z samej natury faktów wynikały. Nie cofać się nigdy jest rzeczywiście wielkim przymiotem, ale pod warunkiem, że się nigdy nie zbłądzi i że się zawsze będzie na dobrej drodze. Lecz jeżeli ktoś na nieszczęście wejdzie przez nieostrożność na manowce, z których zejść trudno, przymiot ten staje się przywarą i kończy się na tym, że się głowę o mur rozbija. Do tego czasu prefekt i biskup żyli z sobą w najlepszej zgodzie. Pan Messi był katolikiem, nie tylko pod względem swej wiary, ale i praktyk religijnych. Wszyscy oddawali sprawiedliwość jego wzorowym obyczajom i osobistym cnotom, a i biskup go również cenił. Prefekt znowu nie mógł nie podziwiać i nie szanować znamienitych przymiotów duszy biskupa Lorenza. Dzięki roztropności tego ostatniego, połączonej ze znajomością ludzi, umiał on zawsze usunąć wszelki powód do starcia między władzą duchowną i świecką. Tak, że nie tylko spokój, ale najzupełniejsza harmonia panowała pomiędzy głową diecezji a naczelnikiem departamentu.
Pan Messi, prefekt departamentu, dzięki doniesieniom Jacometa, któremu ślepo wierzył, śledził bieg wypadków w Lourdes, ale nie naśladował roztropnej ostrożności biskupa. Nie wierząc w możność podobnych objawień i cudów, przekonany, że skoro tylko zechce, będzie mógł powstrzymać tę powódź ludową, poszedł za pierwszym wrażeniem i oświadczył, że postanawia stłumić w kolebce ten nowy przesąd, który zaledwie powstał, zdawał się grozić tak prędkim rozszerzeniem. Gdybym był prefektem departamentu Isère podczas mniemanych objawień w La Salette, zwykł mawiać często, prędko dałbym sobie z nimi radę i stałoby się z tą legendą to, co wkrótce stanie się z grotą lurdzką. Cała ta fantasmagoria zapadnie się w nicość. Zamiast więc zaczekać, aż władza duchowna, jedynie w tych sprawach kompetentna, uzna za właściwe zająć się zbadaniem tych nadzwyczajnych wypadków, pan prefekt z góry wydał o nich wyrok w duchu uprzedzenia, jakie żywił do wszystkich nadprzyrodzonych objawów. Biskup cierpliwie starał się rozwiązać węzeł gordyjski. Pan Messi wolał go rozciąć gwałtownie. Tego rodzaju sztuki udało się dokonać Aleksandrowi Macedońskiemu mieczem swoim, ale szpada od parady prefekta zbyt słaba była do tego. Nic więc dziwnego, że i szpada pana Messiego musiała się przy takiej robocie stępić, a następnie złamać. Jakkolwiek powziął on w swoim umyśle stanowcze o wypadkach w Lourdes zdanie, nie mógł jednak nie widzieć, że sprawa z natury swojej należała do władzy biskupiej, wcale nie do świeckiej, a za nic w świecie nie chciał ubliżyć dostojnikowi Kościoła, który z tak ogólnie uznaną mądrością sprawował rządy w swojej diecezji. Więc choć się nie krył z uprzedzeniem swoim do cudów, jakie się działy u groty i przez podwładnych swoich kazał je śledzić, poprzestał na zewnątrz na kilku rozporządzeniach, które można było wytłumaczyć wielkim zbiegowiskiem ludzi napływających do Lourdes z tego powodu. Zaczął od tego, że kazał, nie wiem już w jakim celu, potajemnie strzec groty we dnie i w nocy, jak gdyby przypuszczał, że jakaś ręka ludzka przyczynia się do wytryskania wody z cudownego źródła i stopniowego zwiększania się jej.
Trzeciego marca, wskutek otrzymanych z prefektury rozkazów, mer Lourdes, pan Laquiade, wystosował do komendanta fortecy odezwę, żądając, aby załoga oddana była pod jego rozporządzenie i aby była na wszelki wypadek gotowa. Żołnierze z bronią w ręku mieli zająć drogę i wejść do groty. Podobne rozkazy otrzymała też miejscowa żandarmeria i wszyscy policjanci. O ile to groźne rozwinięcie siły zbrojnej potrzebne było dla spokojności publicznej, nie możemy zrozumieć. Czyliż nie było powodu lękać się, ażeby ta nieprzyjazna albo przynajmniej niewczesna demonstracja, ta próba zastraszenia tłumów dotąd tak spokojnych, lecz z natury gorących, nie przyczyniła się raczej do ich rozdrażnienia w chwili, kiedy były one w najwyższym stopniu podniecone wypadkami, które przed chwilą opisaliśmy? Czyliż nie można było przypuścić, że z łona tych dusz, tak głęboko przejętych uczuciem religijnym, nie odezwie się jakiś okrzyk gniewu, nie powstanie jakiś ruch buntowniczy? Wielu ludzi tego się obawiało, ale byli może tacy, co tego właśnie oczekiwali, spodziewając się, że tym sposobem sam lud wyzwie siłę zbrojną do walki. Można było iść o zakład, że tak się stanie.
Wysłuchane treści pochodzą z audiobooka Henri Lasserre Matka Boża z Lourdes. Pełną wersję audiobooka, wersję książkową nabędziesz na stronie na jej głowie kropka p l.